Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Agnieszka Kolbuch-Wągiel i jestem adwokatem, partnerem w kancelarii IPSO Legal, a to jest Prawna Posesja, czyli podcast o najciekawszych zagadnieniach oraz najbardziej frapujących problemach dotyczących prawa nieruchomości.
Dziś opowiem Wam, co to jest i na czym polega najem krótkoterminowy nieruchomości. Opowiem Wam o tym, jakie są najpopularniejsze formy najmu krótkoterminowego. Zastanowimy się również nad tym, czy w ogóle warto inwestować w nieruchomości pod najem krótkoterminowy i czy dobrze zarządzany najem krótkoterminowy może być w ogóle opłacalny. Zastanowimy się również nad tym, czy polski ustawodawca wprowadzi do polskiego porządku prawnego jakiekolwiek uregulowania dotyczące najmu krótkoterminowego i czy wprowadzenie takich uregulowań na gruncie prawa Unii Europejskiej w ogóle jest możliwe. Przyznam się od razu do tego, że planując dzisiejszy odcinek, miałam zamiar opowiedzieć w nim o takich formach najmu krótkoterminowego jak apart-hotele i kondohotele. Okazało się jednak, że te dwie coraz bardziej popularne formy inwestowania w nieruchomości to tak naprawdę temat rzeka, dlatego temat najmu krótkoterminowego podzieliłam na dwa odcinki. I dzisiaj opowiem Wam ogólnie o najmie krótkoterminowym z uwzględnieniem portali Airbnb i booking kropka com. Natomiast kolejny odcinek, który ukaże się już za tydzień, będzie poświęcony wyłącznie inwestycjom w takie nieruchomości jak apart-hotele i kondohotele. Dlatego jeżeli interesujesz się inwestowaniem w nieruchomości w ramach apart-hoteli i kondohoteli, albo ten temat Cię zaciekawił, to, ser- to serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, który ukaże się już za tydzień. Zacznijmy od tego, że pandemia COVID dziewiętnaście pokazała, że inwestowanie w nieruchomości jest jedną z najbezpieczniejszych form lokowania kapitału. W ostatnich czasach bardzo popularną formą inwestowania w nieruchomości stało się nabywanie nieruchomości pod najem krótkoterminowy. Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest ten najem krótkoterminowy. Polskie przepisy nie przewidują jakiejkolwiek definicji najmu krótkoterminowego. Nie ma również w polskim systemie prawnym jakiegokolwiek przepisu, który określałby okres trwania najmu krótkoterminowego. To, w jaki sposób funkcjonuje rynek najmu krótkoterminowego, to tak naprawdę ukształtowała praktyka. Najem krótkoterminowy możemy zdefiniować, posługując się niejako definicją z kodeksu francuskiego, jako wielokrotny krótkoterminowy wynajem umeblowanego lokalu mieszkalnego klientom zatrzymującym się przejazdem, którzy nie dokonują w nim zameldowania.
Cechą odróżniającą najem krótkoterminowy od zwykłego najmu jest to, że taka umowa najmu jest zawierana na okres od jednego dnia do kilkudziesięciu dni. Ja na potrzeby swojej praktyki przyjmuję, że najem krótkoterminowy to taki najem, w którym lokal, mieszkanie, pokój czy apartament zostaje oddany najemcy do korzystania na okres od jednego do dwudziestu dziewięciu dni. Jednak zastrzegam, że to jest moja prywatna definicja. Ktoś może powiedzieć, że w jego mniemaniu najem krótkoterminowy to taki najem, który może trwać nawet do sześćdziesięciu dni. Co jest takiego charakterystycznego dla najmu krótkoterminowego? Mianowicie to, że do zawarcia najmu, umowy najmu krótkoterminowego dochodzi zwykle za pośrednictwem portalu internetowego, strony internetowej albo telefonicznie. Zwykle jest tak, że jak pada hasło najem krótkoterminowy, to kojarzy nam się od razu z Airbnb albo portalem booking kropka com, gdzie możemy w ten sposób wystawić swoje mieszkanie i czerpać zyski z krótkotrwałego wynajmu. Na co zwrócić uwagę w przypadku inwestowania w nieruchomości pod najem krótkoterminowy? Po pierwsze, na sposób władania nieruchomością. Co przez to rozumiem? Dokładnie to, czy decydujecie się kupić mieszkanie, kupić nieruchomość pod najem krótkoterminowy, czy może macie zamiar prowadzić działalność związaną z najmem krótkoterminowym na nieruchomości, którą sami wynajmujecie. I o ile wynajmowanie własnej nieruchomości nie stanowi żadnego problemu, o tyle wynajmowanie cudzej nieruchomości, czyli de facto prowadzenie działalności w formie podnajmu krótkoterminowego, już nie jest dla wielu osób takie oczywiste. W tym przypadku warto pamiętać o tym, aby w umowie najmu zawartej z właścicielem nieruchomości zostało zamieszczone postanowienie, w którym właściciel wyraża zgodę na podnajem takiej nieruchomości w ramach najmu krótkoterminowego oferowanego za pośrednictwem portali internetowych. W przeciwnym razie może się okazać, że właściciel zupełnie przypadkiem dowie się o tym, że jego nieruchomość jest podnajmowana bez jego zgody i wiedzy i może wypowiedzieć nam umowę najmu albo podwyższyć stawkę czynszu. Koniec końców możemy mieć duże nieprzyjemności, jeżeli za plecami właściciela nieruchomości będziemy prowadzić właśnie taką działalność. Ze sposobem władania nieruchomością jest powiązana również kwestia finansowania inwestycji pod wynajem krótkoterminowy. Dlaczego? Jeżeli kupujemy mieszkanie ze środków własnych i wykańczamy je w atrakcyjnym standardzie, to oczywistym jest, że stopa zwrotu takiej inwestycji będzie o wiele większa niż w przypadku nabycia takiej nieruchomości ze środków uzyskanych od banku w ramach zawartej umowy kredytu hipotecznego. W przypadku finansowania zakupu nieruchomości ze środków uzyskanych w ramach kredytu hipotecznego należy liczyć się z tym, że stopa zwrotu tej inwestycji będzie znacznie niższa. Oprócz standardowych kosztów związanych z utrzymaniem mieszkania, takich jak czynsz do wspólnoty, opłaty za media, czy też zatrudnienie profesjonalnej firmy sprzątającej po stronie kosztowej tej inwestycji, trzeba będzie jeszcze doliczyć comiesięczną ratę kredytu hipotecznego.
Jakie mogą być tego konsekwencje i z czym należy się liczyć? Z tym, że ratę kredytu hipotecznego musimy spłacać niezależnie od tego, czy w danym miesiącu nasz apartament liczył się z zainteresowaniem najemców, czy też nie. Innymi słowy, bank nie zawiesi nam spłaty poszczególnych rat kredytu tylko dlatego, że w danym miesiącu nie osiągniemy zamierzonego pułapu zysków z najmu krótkoterminowego. Dlatego jeżeli decydujemy się na sfinansowanie inwestycji pod najem krótkoterminowy ze środków uzyskanych w ramach kredytu hipotecznego, należy zwrócić szczególną uwagę na lokalizację takiej nieruchomości, którą zamierzamy nabyć pod najem krótkoterminowy. Im atrakcyjniejsze jest położenie naszej nieruchomości, tym większa gwarancja tego, że nasza nieruchomość będzie cieszyć się większą popularnością wśród potencjalnych klientów, a zatem będziemy w stanie zabezpieczyć periodyczność tego zysku, który będziemy otrzymywać w ramach wynajmu krótkoterminowego. O czym musimy również pamiętać? O tym, że w przypadku takich portali jak booking kropka com czy Airbnb musimy zapłacić prowizję dla portalu. W przypadku Airbnb ta prowizja jest dosyć niska, ale już w przypadku booking kropka com te prowizje wynoszą od około piętnastu do dwudziestu procent ceny. Należy również pamiętać o tym, że musimy ustalić sposób rozliczania się z naszymi najemcami. To znaczy, czy rozliczamy się wyłącznie za pośrednictwem portalu booking kropka com lub Airbnb, czy też dopuszczamy możliwość płatności kartą lub gotówką. W przypadku dokonywania płatności wyłącznie za pośrednictwem takich portali jak booking kropka com czy Airbnb musimy również liczyć się z tym, że nie dostaniemy opłaty rezerwacyjnej od razu. Na przykład booking kropka com wypłaca pieniądze piętnastego dnia danego miesiąca, czyli jeżeli nasz apartament zostanie zarezerwowany od szesnastego do dwudziestego dnia danego miesiąca, to musimy pamiętać o tym, że tą opłatę rezerwacyjną otrzymamy dopiero piętnastego dnia przyszłego miesiąca. Zawsze uczulam swoich klientów, którzy opracowują tabelki przychodowe i kosztowe związane z inwestowaniem w najem krótkoterminowym, aby uwzględnili po stronie kosztów takie kwestie jak sprzątanie apartamentu, pranie czy też wymianę pościeli i ręczników oraz drobne naprawy. Warto również pamiętać o ustaleniu regi- regulaminu wynajmu takiego apartamentu, żeby nasz gość dokładnie wiedział, co mu wolno robić, a co jest absolutnie zabronione, na przykład palenie papierosów, ustalenia dotyczące ciszy nocnej, czy też kwestie związane z możliwością przebywania zwierząt w naszym mieszkaniu czy też apartamencie. Na koniec zostawiłam przysłowiową wisienkę na torcie, a mianowicie podatki.
Najem dla celów podatkowych może być traktowany jako pozarolnicza działalność gospodarcza albo jako odrębne źródło przychodów, czyli tak zwany najem prywatny. Działalnością gospodarczą będzie zatem najem prowadzony w sposób zarobkowy, profesjonalny, zorganizowany i ciągły, gdzie czynności podejmowane przez podatnika są realizowane na własny jego rachunek i ryzyko. Z taką sytuacją będziemy mieli do czynienia przy wynajmie kilku mieszkań, apartamentów należących do jednego właściciela lub należących do przedsiębiorcy prowadzącego działalność gospodarczą polegającą właśnie na wynajmie krótkoterminowym. I w kwestii opodatkowania najmu krótkoterminowego mamy bardzo, bardzo dużo interpretacji indywidualnych wydawanych przez organy podatkowe, w których dominuje pogląd, że najem krótkoterminowy nieruchomości, który jest wykonywany w sposób powtarzalny, nie może być klasyfikowany jako wykonywany poza działalnością gospodarczą, nawet wówczas, gdy przedmiotem najmu są nieruchomości prywatne, czyli takie nieruchomości, które nie są wprowadzone do składników majątku przedsiębiorstwa podatnika. Najem krótkoterminowy ma bowiem zarobkowy, zorganizowany i ciągły charakter i jest prowadzony na własny, na własny rachunek i ryzyko. Czyli mówiąc w sposób taki prosty i przykładowy, jeżeli ja, Agnieszka Kolbuch-Wągiel, mam drugi lokal mieszkalny, który wynajmuję w ramach najmu krótkoterminowego za pośrednictwem serwisu booking kropka com i ten najem krótkoterminowy jest, ta usługa jest przeze mnie świadczona w sposób powtarzalny i wielokrotny, to taki najem nie może być uznany jako najem poza działalnością gospodarczą, czyli generalnie dochody, które czerpię z tytułu tego najmu, ja rozliczam się w ten sposób, tak jakbym prowadziła działalność gospodarczą. Czyli nie płacę tutaj podatku ryczałtowego, tak jak w przypadku najmu prywatnego, tylko już podatek dochodowy, tak jak, tak jakbym prowadziła działalność gospodarczą. I generalnie działalność związana z wynajmem krótkoterminowym w wielu obszarach wymyka się obecnie spod obowiązujących regulacji prawnych i to jest zarówno w zakresie procesu budowlanego, ochrony nabywców lokali, kwestii podatkowych, turystycznych, a także ochrony interesów najemców. I właśnie dlatego chciałabym Ci opowiedzieć o bardzo ciekawym orzeczeniu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie uregulowań krajowych, które ustanawiają wymóg uzyskania zezwolenia na wielokrotny, krótkoterminowy wynajem lokalu mieszkalnego. Ten wyrok został wydany na tle sporów sądowych pomiędzy dwoma przedsiębiorcami, właścicielami jednopokojowych mieszkań w Paryżu, a prokuratorem generalnym przy sądzie apelacyjnym w Paryżu i miastem Paryżem. I ci właściciele za pośrednictwem znanego portalu internetowego oferowali krótkoterminowy wynajem mieszkań bez uprzedniego, bez uzyskania uprzedniego zezwolenia właściwych organów lokalnych. Tymczasem francuski kodeks stanowi, że w gminach liczących ponad dwieście tysięcy mieszkańców i w gminach znajdujących się w trzech departamentach sąsiadujących z Paryżem zmiana sposobu użytkowania lokali mieszkalnych jest uzależniona od uzyskania uprzedniego zezwolenia i zgodnie z tym kodeksem wielokrotny krótkoterminowy wynajem umeblowanego lokalu mieszkalnego stanowi zmianę sposobu użytkowania miesz- mieszkania. I w związku z tymi przepisami właściciele mieszkania, którzy wynajmowali te mieszkania turystom bez zezwolenia, dostali karę grzywny oraz został na nich nałożony nakaz przywrócenia mieszkalnego sposobu użytkowania nieruchomości. Oczywiście ci przedsiębiorcy odwołali się od tych kar, ale sądy francuskie obu instancji utrzymały te kary w mocy. I w wyniku złożonych skarg kasacyjnych francuski sąd kasacyjny zwrócił się do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z wnioskiem o wydanie orzeczenia w trybie prejudycjalnym w przedmiocie zgodności rozpatrywanego uregulowania krajowego z dyrektywą dwa tysiące sześć przez sto dwadzieścia trzy dotyczącą usług na rynku wewnętrznym. I w wyroku z dnia dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w składzie Wielkiej Izby orzekł, że dyrektywa dwa tysiące sześć przez sto dwadzieścia trzy ma zastosowanie do uregulowania przez państwa członkowskie dotyczące działalności polegającej na najmie krótkoterminowym, e, która jest wykonywana zarówno zawodowo, jak i niezawodowo. I Trybunał orzekł, że uregulowania krajowe, które ustanawiają wymóg uzyskania uprzedniego zezwolenia na prowadzenie e, takiej działalności w formie najmu krótkoterminowego, jest zgodne z przepisami dyrektywy. I uzasadniając to stanowisko, Trybunał zauważył, że celem takiego uregulowania jest ustanowienie mechanizmu przeciwdziałania problemowi niedoboru mieszkań na wynajem długoterminowy. I w ten sposób Trybunał chciałby zaradzić pogarszaniu się warunków dostępu do mieszkań. I pewnie zadajecie sobie kluczowe pytanie, czy rozstrzygnięcie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej ma wpływ na nasze prawo krajowe. Po pierwsze, warto podkreślić, czy też powiedzieć, że polski rząd przystąpił do tego postępowania przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej jako interwenient, wspierając rząd francuski i popierając argumentację rządu francuskiego co do tego, że państwa członkowskie mogą na poziomie krajowym uregulować prowadzenie najmu krótkoterminowego, czy też prowadzenie takiej działalności w ten sposób, żeby taka działalność, prowadzenie takiej działalności było uzależnione od uzyskania uprzedniego zezwolenia.
I po drugie, to orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej tak naprawdę otwiera furtkę do wprowadzenia przez naszego polskiego ustawodawcę regulacji dotyczących najmu krótkoterminowego, mającej między innymi na celu zapewnienie uczciwej konkurencji na rynku najmu krótkoterminowego, czy też ochronę usługobiorców. I warto tutaj wspomnieć, że Ministerstwo Sportu i Turystyki przygotowało w tym celu Białą Księgę Regulacji Systemu Promocji Turystycznej w Polsce, która w zamyśle ma posłużyć jako podstawa do ewentualnych zmian w prawie w zakresie właśnie między innymi najmu krótkoterminowego nieruchomości. I przedstawiciele branży turystycznej postulują, aby wprowadzić obowiązkową rejestrację wszystkich obiektów świadczących usługi zakwaterowania, w tym najmu krótkoterminowego. Czyli wracając do mojego przykładu, jeżeli ja mam drugi lokal mieszkalny, którego najem oferuję w ramach portalu booking kropka com i w związku z tym jest to obiekt, w którym są świadczone usługi zakwaterowania, to takie moje prywatne drugie mieszkanie będzie podlegało obowiązkowej rejestracji jako obiekt świadczący usługi zakwaterowania. Przedstawiciele branży turystycznej rekomendują również, aby wprowadzić przepisy regulujące krótkotrwały, okazjonalny najem w ograniczonej skali przez osoby fizyczne w celu wyłączenia tego najmu spod przepisów dotyczących działalności gospodarczej. I tutaj przedstawiciele branży turystycznej rekomendują, żeby wprowadzić limity liczby dni w roku, w których osoby fizyczne mogą świadczyć okazjonalny najem krótkoterminowy. I w takim wypadku, jeżeli dana osoba przekroczyłaby określony limit dni w roku, to te dochody osiągane w ramach tego najmu krótkoterminowego byłyby traktowane jak dochody osiągane w ramach prowadzenia działalności gospodarczej. Natomiast jeżeli ta li-, ten limit nie zostałby przekroczony, to taki najem byłby traktowany jako najem prywatny. No i z tego tytułu należałoby uiszczać podatek ryczałtowy, a nie taki podatek jak przy prowadzeniu działalności gospodarczej. Generalnie głosy branży wskazują, że wynajem krótkoterminowy wymaga regulacji prawnych, szczególnie w zakresie ograniczenia czy nawet wyeliminowania działalności szarej strefy wśród osób wynajmujących mieszkania, a nie prowadzących działalności gospodarczej. I z takim problemem borykał się między innymi Amsterdam, czyli jedno z najbardziej liberalnych miast na świecie. I od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku w trzech dzielnicach historycznego centrum miasta został zakazany najem krótkoterminowy.
Jeśli chodzi o inne dzielnice, to wynajmujący będą musieli między innymi uzyskać specjalną licencję od miasta. Te będą przyznawane jedynie osobom, które w mieszkaniu oferowanym na Airbnb mieszkają przez większą część roku, a chcą wynająć się na przykład w okresie wakacyjnym. Poza tym mieszkanie będzie mogło być zajmowane przez turystów nie dłużej niż przez trzydzieści dni w roku i jednorazowo może zostać wynajęte najwyżej czterem osobom. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o tym, dlaczego władze Amsterdamu podjęły taką decyzję, to serdecznie polecam Wam podcast Macieja Okraszewskiego, Dział Zagraniczny i odcinek z udziałem Kamila Bałuka pod tytułem Czemu Amsterdam wyrzuca dzielnicę czerwonych latarni. I z takim problemem związanym z szarą strefą najmu krótkoterminowego boryka się również Kraków. Coraz więcej stałych mieszkańców wyprowadza się ze Starego Miasta. Spora część mieszkań jest potem zamieniana przez przedsiębiorców na apartamenty dla turystów i w chwili obecnej miasto ma już ponad dwadzieścia tysięcy miejsc noclegowych w pokojach gościnnych, kwaterach prywatnych czy mieszkaniach do wynajęcia. I to są jakby zarejestrowane miejsca noclegowe. I władze miasta zwróciły się do portali Airbnb i booking kropka com z prośbą o udostępnienie danych dotyczących osób udostępniających swoje mieszkania w Krakowie w ramach tych serwisów. Natomiast zarówno portal Airbnb, jak i booking kropka com odmówiły udostępnienia danych dotyczących tych osób, zasłaniając się tutaj ochroną właśnie osób oferujących swoje mieszkania w ramach wynajmu krótkoterminowego. I w ten sposób miasto nie jest w stanie sprawdzić, kto rzeczywiście prowadzi działalność bez rejestracji i bez płacenia podatków. Dlatego we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku Airbnb i miasto Kraków podpisały list intencyjny w sprawie partnerskiej współpracy na rzecz zrównoważonej turystyki. Obie strony będą upowszechniać wiedzę o zaletach odpowiedzialnego podróżowania, a także wymieniać się danymi o ruchu turystycznym. Dlatego mając na uwadze zarówno wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jak również to, co stało się w Amsterdamie, a także kolejne kroki podejmowane przez inne miasta europejskie do uregulowania tych kwestii związanych z najmem krótkoterminowym, należy spodziewać się tego, że polski ustawodawca już niedługo ureguluje najem krótkoterminowy i na przykład tak podobnie jak w Amsterdamie wprowadzi limity dni w roku kalendarzowym, w którym dane nieruchomości będą mogły być oferowane w ramach najmu krótkoterminowego. I e, jeśli chodzi o inwestowanie w nieruchomości pod najem krótkoterminowy, to tak naprawdę ma ono sens, jeśli nabywamy nieruchomość w miejscowości atrakcyjnej turystycznie.
Im sprawniej zorganizujemy zarządzanie wynajmem apartamentu, tym szybciej uzyskamy z tego wynajmu realne dochody. Należy jednak pamiętać o tym, że turystyka może przeżywać swoje lepsze lub gorsze chwile, o czym naocznie dowiedzieliśmy się właśnie w związku z pandemią COVID dziewiętnaście. Dlatego bezpiecznym pomysłem często staje się opcja wynajmu długoterminowego w przypadkach, gdy w danej miejscowości czy też w danym mieście nie ma zbyt wielu turystów. Jeżeli ten temat Cię zaciekawił, zapraszam do zadawania pytań i subskrybowania. Zapraszam Cię również do odwiedzania naszej strony internetowej w w w kropka prawna posesja kropka p l. W zakładce podcasty znajdują się wszystkie dotychczasowe odcinki Prawnej Posesji. Jeżeli chcesz być na bieżąco z nowinkami dotyczącymi prawa nieruchomości, zapraszam Cię do śledzenia naszych kont w mediach społecznościowych na Facebooku i na Instagramie. Wystarczy w wyszukiwarkę wpisać IPSO Legal oraz do dołączenia na Facebooku do grupy Prawna Posesja. Ja tymczasem dziękuję za dzisiejszy odcinek i już teraz zapraszam Cię na kolejny. Do usłyszenia w następnej Prawnej Posesji.